Dzień dobry. A teraz któraś z pań tak powiedziała, takich młodych pań, powiedziała, że no jak to tak zarabiać na TikToku te <clears throat> miliony? No teraz rozbawiłem się jeszcze bardziej, bo <laughs> ile ja zarabiam na TikToku? No odpowiedź jest nic. <laughs> No, łatwo sprawdzić w internecie, że w Polsce na takim zwykłym gadu-gadu to się nic nie zarabia. <laughs> Nic nie zarabia. Jestem przekonany, że ci księża, którzy są na TikToku, też mają zero plusów z tego, <clears throat> bo żeby zarabiać na TikToku, to trzeba promować jakąś firmę. Wtedy jak się wchodzi w układy z jakąś firmą, jakieś artykuły się reklamuje, no wtedy można w Polsce zarabiać. W innych krajach można przez takie gadu-gadu zarabiać, ale w Polsce nie. <laughs> W Polsce to nie działa. Więc z moich informacji to w Polsce tak po prostu nie da się. <laughs> Trzeba założyć cały układ tam prezentów, bajerów, rowerów. No to ja tego nie mam i jakoś niechętnie póki co. <laughs> Jakoś bieda mnie tak nie przycisnęła, że musiał zarabiać na TikToku. Ale bawię się tu niesłychanie dobrze. Więc jak zarobię pierwszy milion albo pierwszą złotówkę, to ja powiem, póki co jest zero i nie widzę, żeby jakoś to się zmieniło. <laughs> TikTok to najsłabsza odmiana tutaj, żeby coś zarabiać. Jak ktoś będzie miał milion obserwatorów i wejdzie, ja to mogę wejść z firmą pogrzebową, reklamować firmę <laughs> pogrzebową z moimi tematami. <laughs> To na pewno zarobię mnóstwo pieniędzy. <laughs> Ale bawię się na TikToku genialnie. No to zabawa jest pierwsza klasa. Komentarze ludzi też mnie rozbawiają. Wczoraj mi taki facet mówi, że tam za mną są drzwi. To mówi tak, a wypuszczają pana, tam klamka jest. <laughs> Też mnie to bardzo ubawiło. Czasami wypuszczają. <laughs> Ludzie mają pomysły niesłychane. <laughs> Można się nieźle pobawić. Dobry Boże, zmiłuj się nad nami wszystkimi. Ja podejrzewam, że Pana Boga to ja też rozbawiam nieźle tutaj. No i generalnie o to chodzi, no. <laughs> Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.